Dobra, zaraz zobaczymy, czy to zadziała. Mam Magical Bee. Co tu jest? Co tu jest ciekawego? O kurwa. A te przyspieszające są mega przydatne, bo będziemy szybciej biegać.
O kurwa. No no. O, patrz. O, diament znalazłem.
Trzy wezmę.
Popłynął do lawy, debilu!
Kurwa, prawie, że ja popłynąłem do lawy.
Dobra, pękł mi. Kilo.
No życie czasami, killer, tak się zdarza, no.
Mam już Ty sobie psikasz takie coś do buzi na zapach?
No, dobra jest.
<laughs>
Kurde, szkoda, już tutaj diaksów nigdzie nie widzę dookoła.
A co, masz w sobie diaksy?
10 diaksów mam.
Kurde.
O kurwa, creeper!
Ale mamy kopera dużo i kina. <laughs> Cicho bądź.
Jakbyś miał konia, to byśmy tam szybciej dojechali.
A jakbym miał skrzydła?
No skrzydła!
To ja gram Teemo, ja mam 18.
Ach, chcesz grać Teemo, czy nie?
C.
To dobra, no to nic nie wymieniam.
Co wy robicie tu obok mojego domu ze śniegiem, kurwa?
Co? Nic. No co się patrzysz?
Co to jest, kurwa, tutaj?
O ty. To się drewnem się budował?
Ja.
Nie.
Na zewnątrz tej budowli...
Nikt.
No kurwa właśnie.
<laughs>
Chłop zepsuł grę.
Łeb ci zepsułem.
O kurwa, trzy creepery stoją w rządku pod moim domem, halo.
Ej, nie, bo to ja tak nie chcę kopać. Bo to mi zaraz rozwali całe. A ręką?
O świeć, o.
O, pff, patrz.
No to kurwa nieźle.
<laughs> No kop w prawo. W lewo?
To jest prawo, debilu. Ty umiesz kurwa kierunki?
No przecież wszystko jest dobrze, no kop. Nie wiem, o co ci chodzi. Rozumiesz już całego tego moda, czy jeszcze są rzeczy, których nie rozumiesz?
Tam crafta, no już praktycznie wszystko rozumiem. Tylko nie rozumiem jednej rzeczy, jak to kurwa gówno kopie.
Tyle.
Patrz, jak to kurwa kopie. Patrz, jak tu wykopało, a jak tu wykopało. No ja pierdolę.
Nie kraszujcie się, uspokójcie się.
Czym za... O kurwa!
<laughs> Znalazłem wielkiego siebie.
Co?
Downa wielkiego znalazłeś?
Bierz go śmierdziela, niech się idzie umyć. Za nogę.
O, od razu za nogę. Czemu? O kurwa, co się stało? Flying is not enabled, naturally, kurwa.
Czy?
Co?
Serwer zamknięty.
Kto kurwa, co wy robiliście, że skraszował serwer?
Ja chciałem buty założyć, nie dałem rady buta założyć.
Ale
Drugą. Co to jest? A znów jakiś znacznik.
kurwa.
Zaczep na linkę.
Co?
A skąd ja mam wziąć turki? Turki?
Turki.
To jest kurwa kogut.
Jaki kurwa kogut?
No turki to jest kogut. A co to jest turki?
Indyk kurwa.
No dokładnie właśnie o to mi chodziło.
Jak my możemy tam się dostać kreatywnie? Czekaj, mam pomysł.
Kreatywnie? A masz tą dźwignię jebaną?
O kurwa, o kurwa. <laughs>